Łaska wam i pokój od Boga Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Słowo Boże, które dzisiaj rozważmy razem, wyjęte jest z Księgi Daniela, z rozdziału pierwszego, pierwsze 8 wierszy. Trzeciego roku panowania Jojakima, króla judzkiego, nadciągnął Nebukadnezar, król babiloński, do Jeruzalemu i obległ je. A Pan wydał w jego ręce Jojakima, króla judzkiego, i część naczyń domu Bożego. On zaś sprowadził je do ziemi Szinear, do domu swego Boga, a naczynia wniósł do skarbca swojego Boga. I rozkazał król Aszpenazowi, przełożonemu nad sługami dworskimi, sprowadzić niektórych spośród synów izraelskich z królewskiego i szlachetnego rodu, młodzieńców bez jakiejkolwiek wady, pięknych z wyglądu, uzdolnionych do wszelkiej wiedzy, obdarzonych bystrym rozumem, pojętnych do nauki i dlatego sposobnych do pełnienia służby w Pałacu Królewskim. Miał ich też nauczyć pisma i języka chaldejskiego. Król wyznaczył im dzienne utrzymanie ze stołu królewskiego oraz wino, które sam pijał. Miano ich wychowywać 3 lata, po czym mieli iść na służbę do króla. Wśród nich byli także z synów judzkich Daniel, Ananiasz, Miszael i Azariasz, którym przełożony nad sługami dworskimi dał inne imiona. Daniela nazwał Baltazarem, Ananiasza Szadrachem, Miszaela Meszachem, a Azariasza Abednegem. Lecz Daniel postanowił nie kalać się potrawami ze stołu królewskiego ani winem, które król pijał. Prosił więc przełożonego nad sługami dworskimi, by mógł się ustrzec splamienia. A Ciebie, Panie nasz Boże, prosimy, abyś otworzył przed nami tą historię. Abyś sprawił mocą Ducha Twojego Świętego, aby nasze serca, nasze myśli mogły wsłuchać się w to, co Ty chcesz nam przekazać, co nam dzisiaj w swoim słowie ukazujesz. Prosimy Ciebie o Twoje prowadzenie, o Twoje błogosławieństwo. Prowadź nas ku chwale Twego Syna. Amen.
Siostry i bracie, w życiu każdego z nas przychodzi taki czas, taki moment, kiedy trzeba nam się zmierzyć z naszym Goliatem, czymkolwiek jest. To znaczy z czymś, co wydaje się być po prostu zbyt trudne do przezwyciężenia i do pokonania. Jakiś kryzys, jakieś zdarzenie, jakieś doświadczenie. Jakiegoś rodzaju walka, jaką przychodzi nam być może stoczyć przez dłuższy czas. Bywa tak, że owy Goliat przypomina burzę, która powoli i nieubłaganie zbliża się w stronę naszego życia. Czasem jest tak, że wręcz przeciwnie, spada na nas nagle, niespodziewanie. Sam zmagam się z moim Goliatem, siedzącym w mojej krtani, który w różnych sytuacjach ujawnia swoją moc i wydaje się być nie do pokonania. Sami dokładnie wiemy, że gdy przeżywamy jakieś doświadczenie, jakieś cierpienie czy chorobę, bardzo często jest tak, że to nie jest tylko ból fizyczny. Często bywa tak, że za tym idzie frustracja, przychodzi trudny czas. Bardzo często bywa tak, że takie czy inne doświadczenie zmienia nasze myślenie. Czasem zmienia także nas. Powoduje, że coś w nas po prostu zostaje albo coś w nas po prostu jest zaburzone i nie wiemy do końca, co dalej, jak będzie wyglądać jutro, co przyniesie przyszłość. Goliat to oczywiście postać historyczna. Jeden z olbrzymów pochodzących z Gat, czyli jest to teren Filistynów. Pochodził on z rodu olbrzymów, których obecność w Kanaanie jest potwierdzona bezsprzecznie archeologicznie. W 2005 roku zespół archeologów z Ramat Gani odnalazł pozabiblijne świadectwo na ceramice z X wieku przed Chrystusem, czyli dokładnie w czasach Dawida, opisującą obecność Goliata. Ale z rodem olbrzymów lud Boży spotkał się już dużo wcześniej. Już w czasach Mojżesza, kiedy ten wysłał posłańców czy szpiegów do ziemi Kanaanu, oni już tam zauważyli ród olbrzymów. Później sam Jozue też musiał z nimi się spotkać. Nie dziwi więc fakt, że to imię stało się takim uosobieniem wyzwań i trudności, przed którymi stawał niejednokrotnie lud Boży. Z Goliatami zmierzał się nie tylko Izrael.
Kościół przez wszystkie wieki zmagał się ze swoimi Goliatami. Cesarstwo rzymskie, nie jeden cesarz, który w taki czy inny sposób próbował zniszczyć chrześcijan. Pogańskie wpływy, herezje, prześladowania to tylko kilka przykładów. Na naszych oczach powstają nowi olbrzymi. Goliatem można byłoby nazwać galopującą laicyzację naszego społeczeństwa. W końcu doprowadziła do zamknięcia 60% kościołów w Europie w ciągu ostatnich 3 lat. Goliatem stały się nastroje panujące także w kościołach. Coraz większy brak wzajemnej życzliwości, osądzanie, podziały, intrygi. Zdaniem socjologów świadczą o zatraceniu celu, dla którego Kościół istnieje, dla którego jest, prowadząc do coraz większego rozkładu. Coraz mocniej wyrasta także przed nami swoista polemika pomiędzy dwoma poglądami. Z jednej strony mamy totalny liberalizm, który nie tylko usprawiedliwia, ale domaga się usunięcia wszelkich granic, zasad moralnych w sposobie życia, postępowania czy myślenia. Z drugiej strony mamy skrajny konserwatyzm, który próbuje tych granic bronić według własnego uznania za wszelką cenę, potępiając wszystko i wszystkich, którzy w taki czy inny sposób nie mieszczą się w określonej poprawności. Można by długo wymieniać kolejne wyzwania, przed którymi staje Kościół czy współcześni chrześcijanie. Drodzy, ważne jest to, że Biblia nie tylko porusza istnienie tak zwanych olbrzymów, czyli problemów i wyzwań, przed którymi staje człowiek. Przede wszystkim daje ponadczasowe metody na to, co zrobić w ich obliczu. Obojętne, czy stoi za tym człowiek, ustrój polityczny, czy jakieś nasze osobiste cierpienie. Dlatego zapraszam do wspólnej podróży, która pomoże nam dostrzec, podpatrzeć postawę ludzi, którzy zmierzali się z Goliatami swoich czasów, aby ich przykład stał się dla nas źródłem mądrości. W całej tej wędrówce niech towarzyszy nam też słowo apostoła Pawła, bardzo ważne w tym temacie, który do wierzących ludzi napisał: wzywam więc was ze względu na miłosierdzie, jakie nam Bóg okazał, abyście złożyli Mu swe ciała na ofiarę żywą i świętą, w pełni Go satysfakcjonującą, bo taka jest natura waszej służby. Nie naśladujcie wzorców tego świata, ale niech was przemienia nowy sposób myślenia. Innymi słowy, nie pozwól na to, aby świat umieścił ciebie w swojej formie.
nadając ci własny kształt. Bądź takim, jakim czyni ciebie Bóg. I to wezwanie jest aktualne w każdym momencie historii, także i historii naszego życia. To wezwanie idealnie pasuje do postawy młodego człowieka imieniem Daniel. Krótko mówiąc, kiedy król babiloński Nebukadnezar zawładnął całym Bliskim Wschodem, również Izraelem, ziemią judzką, to jest 598 rok przed Chrystusem, sprowadził do swojej ziemi sporą część Izraelitów. Wśród nich postanowił wybrać grupę młodych mężczyzn, aby usługiwali przy królewskim stole. Ale aby to było możliwe, potrzebny był pewien proces. I wiersz czwarty mówi tak. Młodzieńców bez jakiejkolwiek wady, pięknych z wyglądu, uzdolnionych do wszelkiej wiedzy, obdarzonych bystrym rozumem, pojętnych do nauki i dlatego sposobnych do pełnienia służby w Pałacu Królewskim. Miał ich też nauczyć pisma i języka chaldejskiego. Wśród nich byli także z synów judzkich Daniel, Ananiasz, Miszael i Azariasz, którym przełożony nad sługami dworskimi dał inne imiona. Drodzy, król babiloński dokładnie wiedział, co zrobić, aby pozyskać sobie tą młodzież. Miał na to takie cztery uniwersalne metody. Po pierwsze, to jest izolacja. Ci młodzi ludzie zostali zabrani ze swojego środowiska, zabrani ze swojego świata, od swoich znajomych i przyjaciół. I zostali zabrani do zupełnie nowego, innego miejsca, w którym musieli się odnaleźć. Drugi krok to jest indoktrynacja. Musieli przejść właśnie ten proces. Proces, który trwał 3 lata, gdzie musieli przejść jakby odpowiednie szkolenie języka, zwyczajów i tradycji. To oznacza, że młodzież ta musiała przyswoić sobie sposób patrzenia oczami Babilończyków na siebie, na świat i na religię. To jest zmiana myślenia o wszystkim, o całym świecie. Młodzież miała zapomnieć o wszystkim, co było ważne kiedyś, zostawić to gdzieś, aby stać się częścią pogańskiego świata myślenia, życia. Kolejny proces to przywileje, to nagroda, korzyści. W wierszu 5 czytamy: król wyznaczył im dzienne utrzymanie ze stołu królewskiego oraz wino, które sam pijał. To są realne korzyści tu i teraz.
To jest nagroda za wyzbycie się swojego pochodzenia. Młodzież ma być zainteresowana najbardziej tym, co mogą dostać tu, dostać teraz. Wszystko inne to rzecz o mniejszym znaczeniu. Jedzenie za darmo, picie za darmo, królewska chata i bajecznie piękna kraina z tak zwanymi wiszącymi ogrodami Babilonu, wpisana na listę 7 cudów świata. Można byłoby pomyśleć, nie najgorsza ta niewola. Niby ten świat taki zły, a jednak da się jakoś żyć. Krok czwarty to zmiana imienia. Tym samym babilońskie mocarstwo odbierało tym ludziom to, co oni mieli najbliższe, to, co im było najbliższe. Coś, co w ich kulturze jest związane z ich tożsamością, z ich przeszłością oraz ich religią. W końcu żydowskie imię Daniel oznacza Bóg jest moim sędzią. Jego nowe imię Baltazar oznacza niech Baal ochrania króla. Baal to oczywiście pogańskie bóstwo. Ananiasz znaczy ukochany przez Jahwe. Nowe imię Szadrach znaczy objawiony przez Aku. Chodzi o bóstwo księżyca. Miszael znaczy podobny do Boga, lecz jego nowe imię Meszach znaczy kto jak nie Aku. Azariasz znaczy Jahwe jest moją pomocą, ale jego nowe imię Abednego oznacza sługa Nabu, kolejne pogańskie bóstwo. Widzisz to? Imiona tych chłopców składały świadectwo na temat ich prawdziwego Boga. Ale ich nowe imiona kierunkowały ich wiarę, ich życie, ich religię w zupełnie inną stronę. To już było. Teraz ma być inaczej. Ile wysiłku, ile trudu stosowali naziści w czasie II wojny światowej, aby w ich szeregach, w szeregach Hitlerjugend znaleźli się młodzi ludzie. Jakie metody stosowali? Właśnie takie. Ile wysiłku, jaki trud wkłada dzisiejsza technologia, aby wyprowadzić nasze dzieci w zupełnie inną rzeczywistość. Temat na inną okazję. Widać zatem, że to, z czym musi zmierzyć się Daniel, dotyczy także i naszego świata. Być może właśnie twojego i mojego życia.
Wiersz 8 jednak zwiastuje nadzieję. Nie może ujść naszej uwadze początek wiersza 8. Lecz Daniel. Wszystko to, co było powiedziane wcześniej, jest skuteczną metodą indoktrynacji młodych ludzi w Babilonie. Takie były zwyczaje. Lecz Daniel miał inne zwyczaje. Presja ze strony świata była ogromna. Nagroda, pokusy również. Lecz Daniel w tym pięknym zaprzeczeniu, w tym sprzeciwie tkwi decyzja. O czym? O tym, że jest mu wszystko jedno, no taki jest świat, nie miałem na to wpływu, no świata nie zbawię, cóż ja mogę na to poradzić? Trudno, trzeba się dostosować, trzeba znaleźć swój sposób. A może inna decyzja? Decyzja o tym, żeby pozostać innym pomimo wszystko. Siostro i bracie, chciałbym pozostawić Ciebie z tymi dwoma słowami dzisiaj. Lecz Daniel. Ale zamiast Daniela umieść tam swoje imię. Lecz i pomyśl o swoim imieniu. Jak to jest z nami? Jak to jest z Tobą? Być może wsiąknąłeś w ten świat. Może to jest Twój sposób. Być może taka czy inna indoktrynacja, może taki czy inny Goliat spowodował, że właściwie jest Ci wszystko jedno. A może rozumiesz, że musi chodzić o coś więcej, musi chodzić o coś innego. I może stale szukasz inspiracji do tego, aby zrobić inaczej. Aby Pan Bóg, patrząc na ten świat, na okoliczności, w jakich żyjesz, w jakich się znajdujesz, mógł powiedzieć: lecz on, lecz ona podjęła decyzję o czymś innym, o innym sposobie, o byciu innym. Jeśli szukasz inspiracji, za tydzień zobaczymy, co zrobił Daniel w świecie, w którym się znalazł i dlaczego tak aktualne dla nas są Boże metody. Lecz Daniel. Amen.